Zbigniew Dmitroca polskie legendy. Odsłona piąta. Legenda o śpiących rycerzach. Polscy górale od dawna wierzą, że w Górze Giewont rycerze leżą. Śpi w głębi góry zaklęte wojsko. Zbudzi się kiedy źle będzie z Polską. Kiedy coś złego z Polską się stanie, rycerze wstaną na zawołanie. A w drugiej sali konie bojowe, w bój za ojczyznę ruszyć gotowe. Widział tę armię raz kowal Kuba, który rycerzom konie podkuwał. Gdy wyszedł z groty, grota huknęła i wielka skała wejście zamknęła. Od tamtej pory śpią tam w spokoju. Gdy przyjdzie rozkaz, ruszą do boju.